Cześć. Dzisiaj postanowiłem zrobić taki mały wypad do Sandomierza. Niestety pogoda jest do... No ale nic, spróbuję coś nakręcić, bo tutaj mam jedno ważne miejsce do odwiedzenia i też Wam przy okazji pokażę, także zapraszam na małą zimową wycieczkę. Sandomierz to jedno z najstarszych polskich miast. Według ekspertów pierwsze osady w tym rejonie sięgają młodszej epoki kamiennej neolitu, około pięć tysięcy do dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. Najstarsza część miasta usytuowana jest na wzgórzach na lewym brzegu Wisły, w południowej części województwa świętokrzyskiego. Sandomierz jest jednym z najpiękniejszych polskich miast, posiadającym ponad sto dwadzieścia zabytków architektury z różnych epok. Do najważniejszych zabytków należą między innymi Kościół Świętego Jakuba, Zamek Królewski oraz Bazylika Katedralna Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. E, za mną dzwonnica kilkusetletnia, a tutaj z tyłu za mną e, Bazylika Konkatedralna. To jest e, jeden z najstarszych w sumie kościołów w Polsce, dlatego że no, on zbudowany był właśnie po chrzcie Polski, z tym, że no wiadomo, on się zmieniał przez lata, dlatego że pierwszy obiekt był budowlany, później był, spalił się przez liczne najazdy Turków, Mongołów i tak dalej. Później wybudowali kolejną i tutaj w sumie stoję przy tej pierwszej części, tego z zewnątrz nie będzie widać, ale ta pierwsza część, która tutaj się znajduje, jest, no, była dużo mniejsza świątynia. W późniejszym czasie dobudowano resztę, czyli obecne prezbiterium to jest ta część starego kościoła. Dobudowano tutaj właśnie tak zwaną główną nawę. No i obecnie prezbiterium to jest ta stara część kościoła, także tutaj zaraz wejdę do środka, to wam może kawałek pokażę. Ale generalnie to jest jeden z najpiękniejszych miejsc w Sandomierzu, także warto, warto tu przyjeżdżać i to zobaczyć. Przy okazji tutaj z dziedzińca kościoła zobaczcie yy, widok na zamek.
Tak wygląda zamek. Zamek też ma ciekawą historię, tam jest muzeum. Tutaj jeszcze kawałek za mną. To jest bardzo ciekawy obiekt i warty oglądnięcia, jak będziecie tutaj w Sandomierzu. To jest kościół Świętego Jakuba. To jest jeden z najstarszych w Polsce obiektów z cegły, budowany chyba w trzynastym wieku. No jeden taki, co nie uległ zniszczeniom podczas tych licznych najazdów Sandomierza, także warto go zobaczyć.
Tuż obok bazyliki znajduje się jeden z najlepiej zachowanych gotyckich domów mieszkalnych, którego ufundował w tysiąc czterysta siedemdziesiątym szóstym roku pierwszy kronikarz i historyk kanonik Jan Długosz.
Za mną jest tak zwany Dom Długosza. Znajduje się tutaj muzeum diecezjalne, ale jest to ciekawy obiekt, dlatego że jest to jeden z najlepiej zachowanych neogotyckich budynków w Polsce.
Na liście najcenniejszych zabytków znajduje się także średniowieczny układ urbanistyczny miasta wraz z sandomierskim rynkiem.
Szczerze mówiąc, do Sandomierza to ja często przyjeżdżam, no dlatego też, że blisko tu mieszkam. No ale jest to fantastyczne miasto, jedno z najstarszych w Polsce. Kiedyś tutaj za szczególnie nic się nie działo. Tak po dwutysięcznym roku, jak zacząłem tu przyjeżdżać, byłem tutaj, nie wiem, w dwa tysiące czwartym, piątym, szóstym. No wtedy to było takie małe, śpiące miasteczko. Sandomierz to się tak szczerze mówiąc rozhulał dopiero po, po tym serialu. Gdy powstał ten serial o, o tym księdzu, ojcu Mateusz, no to tak miasteczko na dobre już się wtedy rozhulało. No teraz jest styczeń, to ludzi nie ma i rynek będzie pusty, ale przyjeżdżając tutaj latem, no to jest masakra normalnie w niedzielę. Jak jest ładna pogoda, no to trudno jest znaleźć miejsce w knajpie czy, czy coś w tym stylu. Także naprawdę e, miasto dzisiaj się totalnie zmieniło.
Jednym z rzadziej odwiedzanych miejsc przez turystów jest cmentarz katedralny, który znajduje się tuż za murami Starego Miasta i jest jednym z najstarszych cmentarzy podmiejskich w Polsce. Na tym cmentarzu znajduje się ponad trzysta zabytkowych nagrobków, w tym ponad dwieście sprzed pierwszej wojny światowej.
Na cmentarzu katedralnym spoczywa wielu poległych żołnierzy w pierwszej i drugiej wojnie światowej. Jest tutaj także kwatera żołnierzy Polskiego Podziemia Niepodległościowego, w której pochowani są żołnierze Armii Krajowej i Narodowej Organizacji Wojskowej. Jest tutaj także grób znanego mi dobrze bohatera związanego z moim rodzinnym miastem.
Takim głównym celem dzisiejszej wycieczki to było właśnie odwiedzenie tego cmentarza. Przyjeżdżam tutaj często, bo tutaj leży ważna osoba, którą Wam za sekundę pokażę. Celem mojej podróży właśnie było odwiedzenie grobu tego bohatera, który tutaj znajduje się za mną. A był to Stanisław Sołtys, pseudonim Wójt, żołnierz Armii Krajowej i spadochroniarz cichociemny. Jeżeli nie wiecie, co, kim byli cichociemni, zapraszam na internet, żebyście sobie dowiedzieli się. Byli to elitarni spadochroniarze zrzucani do Polski podczas drugiej wojny światowej, tworzyć oddziały Kedywu, czyli kierownictwa dywersji, między innymi. Ale dlaczego tutaj jestem? Dlatego tutaj jestem, bo Stanisław Sołtys był związany z moim miastem i był szefem takiego Kedywu u nas w mieście. Przeżył niesamowitą historię. W trzydziestym dziewiątym miał chyba szesnaście lat i był na kolonii, ale był tak wielkim patriotą i harcerzem, że postanowił skłamać i, i wstąpił do wojska, które przechodziło przez te tereny, gdzie był na kolonii. No i w ten sposób znalazł się w wojsku, później przedostał się do Francji, do Anglii i tym sposobem został właśnie cichociemnym. No i przy okazji tutaj jestem, dlatego że hmm, dzisiaj jest e, rocznica powstania Kedywu, dwudziestego drugiego stycznia, ale za kilka dni, gdy będziecie oglądali już ten materiał, e, prawdopodobnie w niedzielę, e, będzie dwudziesty szósty albo bodajże dwudziesty siódmy, a to jest rocznica właśnie zrzutu Stanisława Sołtysa do Polski. Zrzucony był w styczniu czterdziestego trzeciego roku, zaledwie rok czasu działał tutaj w ramach Armii Krajowej. Ze Stalowej Woli został przeniesiony do Mielca, to było w maju czterdziestego czwartego roku. Tam pod Mielcem został schwytany i wywieziony do Rzeszowa na zamek, tam były więzienie niemieckie. Niemcy go tam dosyć brutalnie torturowali, ale wiedzieli, że z niego już nic nie wycisną, dlatego go tam zabili. Ale połamali mu wszystkie palce u rąk, wybili mu wszystkie zęby, a mimo to on nikogo nie wydał. Także wielka chwała takim ludziom jak on.
Uroczy Sandomierz nie da zobaczyć się w kilka godzin, więc jeśli będziecie odwiedzać to piękne miasto, to polecam przeznaczyć sobie na to minimum trzy pełne dni, bo warto będzie zobaczyć wspomniane przeze mnie zabytki, muzea oraz podziemne tunele. A w dodatku nie warto byłoby wyjechać stąd bez spróbowania lokalnych kulinarnych specjałów w licznych restauracjach znajdujących się na Starym Mieście.
Oczywiście nie byłoby wycieczki do Sandomierza bez zjedzenia dobrego obiadu i napicia się kawki. A jestem w jednym z moich ulubionych miejsc, w Lapidarium pod ratuszem, w piwnicach ratusza, także jeżeli jesteście tutaj, zapraszam, mają świetne sałatki, burgery, bardzo fajne miejsce.